Witam, elo, cześć, siemanko, z tej strony wasz ulubiony youtuber zgredek, a tak na poważnie, witam was w kolejnym odcinku przygód Reksia, dokładnie w drugiej części gry, czyli Reksio i UFO. W poprzednim odcinku udało nam się dostarczyć szamanom zioła, rozebrać mur, a także zniszczyć generator. Aktualnie znajdujemy się tutaj w tym labiryncie. W sumie to nie labirynt, tylko tutaj, nie wiem, w podziemiach może. Nie, no to labirynt raczej. I powiem wam, że nagrywam ten odcinek już któryś raz z kolei, ze względu na to, że znacie moją ułomność i za każdym razem wpadałem na te czerwie. A jak zobaczycie, już wam pokazuję. O właśnie.
Spotkanie z Wielkim Czerwiem nie było przyjemne. Dość powiedzieć, że nasi bohaterowie znaleźli się znowu w punkcie wyjścia. Reksio i Kretes ruszyli w stronę wioski fermentów.
No właśnie, jak wpadniemy na tutaj czerwia, czy to Reksiem, czy to Kretesem, to musimy zaczynać wszystko od nowa. A musimy zabrać ten oto tutaj w lewym górnym rogu klucz, z tym, że Reksio lub Kretes muszą stanąć tutaj na tej płytce, żeby tu otworzyć nam most. I teraz tak, pierw będziemy tutaj do tego mostu poruszać się krecikiem, znów chciałem kurde powiedzieć, ale nie, nie chodziło mi o Kreta, Reksiem, jakoś ze względu na to, że Reksio jest trochę szybszy. No Kret ma trochę jednak wolniejszą dupkę swoją. <laughs> O.
Spotkanie z Wielkim Czerwiem nie było przyjemne. Dość powiedzieć, że nasi bohaterowie znaleźli się znowu w punkcie wyjścia.
Fail na samym początku.
Reksio i Kretes ruszyli w stronę wioski fermentów.
No ładnie, ładnie. Dobra, dajemy jeszcze raz. Może tym razem Ojojojoj, wysłowić się nie potrafię. Powiem wam, że już po tylu próbach tego labiryntu to już mi się słowa mylą. Dobra, tutaj Reksio będzie bezpieczny. Zmieńmy teraz sobie tutaj dwójeczką na Kreta. I teraz tak, nie wiem, czy zauważyliście, ten czerw doszedł tutaj do końca. Więc jak będziemy chcieli przejść na Reksia, to będziemy musieli Kreta zostawić tutaj w bezpiecznym miejscu. Dobra, możemy przejść Reksiem. Schowajmy Kreta.
Dobra. Teraz musimy wyjść tutaj Reksiem. Chociaż nie, chwilę poczekajcie, bo mi się trochę teraz pomyliło. My musimy wrócić Reksiem i przejść nim tutaj. Po to, żeby... Nawet tutaj, po to, żeby Kretesowi otworzyć ten most. Dobra, wróćmy Kretesem. W takim razie. Dobra, schowajmy się na razie tutaj Reksiem. Dobra, tutaj chyba czerw nie chodzi, więc schowajmy się. Dobra. I teraz do tej bramy tutaj musimy pierw dojść Reksiem, ze względu na to, że Reksio ma klucz, więc musi pierwszy otworzyć bramę.
Reksio i Kretes wkroczyli do wioski fermentów.
Dobra.
Niestety, wioska wyglądała na opuszczoną.
Wioska wygląda na opuszczoną.
Tym razem udało mi się przynajmniej szybciej. Tutaj widzę, mamy dwie możliwości drogi.
Jeśli to kogokolwiek interesuje, zostałem uprowadzony do twierdzy barona Żabby Harkokokonena.
No nas to chyba interesuje. Oj, przepraszam, nie wiem, czy słyszeliście teraz taki huk, niechcący uderzyłem w mikrofon.
Chyba musimy iść tędy.
Dobra, pierw przejdźmy tutaj górą.
Nie pozostawało nic innego, jak udać się do twierdzy barona Żabby Harkokokonena.
No na to wygląda.
Podejrzewam pewnie, no, patrząc na logikę twórców, że żaba to jest po prostu żaba. <laughs> Dobra, sprawdźmy, co my tu mamy. Zagadka.
A drzwi są zamknięte. I to w jakiś skomplikowany sposób.
Biedaczek Reksio smutny. Nie smutaj, Reksio, zaraz ci pomogę. Chociaż szczerze mówiąc sam nie wiem, co tu trzeba zrobić.
Hej tam! Macie gości! Puk, puk, puk!
Mamy trzy wajchy. Tutaj takie trzy dziury, nie wiem, czy to jest jakaś podpowiedź. Szczerze mówiąc, nie wydaje mi się. Dobra. Znając życie i doświadczenie, spróbujmy to zamknąć. I spróbujmy zrobić to najłatwiejszym sposobem, czyli po kolei. Może pierw od góry. No i chyba nie bardzo, więc spróbujmy teraz... Ojej, oj. Miało być od dołu.
Chociaż wiecie co? To może być podpowiedź. Bo dopiero górę tutaj tych dziurek widzimy, jak wajchę ruszymy. Tak mi się wydaje, że to powinno być od samego dołu. Ej, nie o to mi chodziło. O tak. Tak. O, dokładnie o to mi chodziło.
No nie wierzę. Udało się. Wchodzimy.
Wnętrze twierdzy wypełnione było mrokiem. Chwilę trwało, nim oczy Reksia i okulary Kretesa przyzwyczaiły się do panujących ciemności.
Sorka, że tak milczę.
To, co ujrzeli, przeraziło ich śmiertelnie.
Ale się skupiam.
Ojej, to przerażające! Zamrozili kota kota w bryłę lodu.
Nie, nie zupełnie, ale podoba mi się ten pomysł.
Na potężnym tronie, zmuszającym wszystkich do patrzenia na niego z żabiej perspektywy, siedział...
Żaba.
Baron Żaba Harkokokonen w całej swojej rozlazłości.
No jak?
<laughs> Jam ci jest. Jeśli zaś chodzi o waszego przyjaciela Fermenta Kot, aktualnie zajęty jest pozowaniem do rzeźby Zniewolony Umysł 2.
Witam, jestem Kot Kot. Jeśli przyszliście mnie uwolnić, to nie liczcie na zbyt wiele.
Kot, kot. Ja nie wiem, ale twórcy musieli mieć naprawdę sporą kreatywność, tworząc te wszystkie nazwy.
Przybywamy od Molly. Potrzebny jest nam kod otwierający wrota portu kosmicznego na Kuranie.
Cicho! Nie tutaj! Żabba to daleki kuzyn kuratora.
Kot.
Nie może się dowiedzieć. Musicie mnie stąd wydostać.
Nie kod, a kot. No, to ładne nawiązanie. O, patrzcie, nie wiem, czy zauważyliście, czy oglądaliście, ale ta żaba jest i zielona, i ma taki żółty garniturek, więc to chyba nawiązanie do filmu Maska. Tak mi się teraz skojarzyło.
Jak nie oglądaliście, to polecam. Całkiem fajna komedia.
Baronie, a nie wypuściłbyś kota? Jak dla mnie rzeźba wygląda doskonale.
<laughs> Nie chodzi o rzeźbę. Potrzebuję trochę lebiutki, którą on uprawia, a której nie chce mi dać.
Nigdy nie dostaniesz mojej lebiodki, grubasie.
He, próbujemy obrazić barona, tak?
Mówiłem ci, że efekt jest chwilowy. Po kwadransie twój brzuch powróciłby do normalnych rozmiarów.
Widzicie, przybysze, właśnie w tym cały problem. Przytyłem ostatnio kilka kilo, ale biutka, jak zapewne wiecie, jest w stanie wszystko zmniejszyć. Na przykład mój brzuch.
Zapisz się lepiej na aerobik. Szkoda lebiodki.
Dam wam szansę. Za chwilę na moim prywatnym stadionie rozpoczyna się wielki wyścig. Jeśli go wygracie, uwolnię kota i zapiszę się na aerobik. Czy któryś z was podejmie wyzwanie?
Ech, podejmę to wyzwanie. Niech wam będzie.
No dobra, czyli musimy wziąć udział w wyścigu.
Komandor Kretes wyruszył na spotkanie przeznaczenia. Przeciwnikami Kretesa w tradycyjnym wielkim wyścigu o róże pustyni okazali się najtwardsi i najlepsi piloci galaktyki, a pojazdy, którymi dysponowali, niejednego mogły wprawić w osłupienie. Kretes nie przejął się tym specjalnie i postanowił po prostu robić swoje.
Po prostu będę robił swoje.
Tutaj nie wiem, czy słyszycie.
Witam wszystkich gości. Już za chwilę rozpoczniemy kolejny wielki wyścig.
Wezmę niebieski, bo to mój ulubiony kolor.
Uwaga! Gotowi? Start!
I chciałem wam powiedzieć, że nie wiem, czy wiedzieliście.
Przed Państwem najtwardsi i najlepsi piloci galaktyki oraz nikomu nieznany komandor Kretes. Przypominam, że zawód wyścigu trwa 5 okrążeń, podczas których wszystkie chwyty są dozwolone.
O Jezu, jak to się buguje.
Tutaj, jak widzicie, wskazuje nam ilość okrążeń, która nam została, czyli aktualnie chyba 3. Czuję, że i tak będziemy musieli to zaczynać od nowa, bo dopiero przyzwyczaiłem się do tego tragicznie beznadziejnego sterowania. To jest po prostu, powiem wam, koszmar. Tu nawet nie ma, który jestem, więc ja nie wiem, jak to jest zrobione. Czy to nie jest po prostu tak ustawione, że jakbyśmy tego nie przeszli, to wygramy. Chociaż byłoby to, powiem wam, zbyt łatwe i trochę zbyt takie nie fair. Co tu się wydarzyło?
Niestety, Kretes nie został zwycięzcą tego wyścigu.
A.
No nie został, nie został.
Na szczęście już po chwili miał się rozpocząć kolejny wyścig.
Dobra, lubię niebieski, ale niebieskim mi nie wyszło, więc zacznijmy zielony.
Komandor postanowił ponownie spróbować szczęścia.
No właśnie.
Witam wszystkich gości, już za chwilę rozpoczniemy kolejny wielki wyścig. Uwaga!
Chociaż tutaj chyba najlepiej byłoby wziąć najcięższy.
Gotowi? Start! Oto przed Państwem najtwardsi i najlepsi piloci galaktyki oraz nikomu nieznany komandor Kretes. Przypominam, że zawodnicy muszą pokonać 5 okrążeń, podczas których wszystkie chwyty są dozwolone.
No patrzcie, no i co to jest? Stoję tak i się w ogóle ruszyć nie może. No to już nie jest bóg z mojej strony. Czy uderzenie.
A few moments later.
Dobra, moi drodzy, po cięciu i po paru dziesięciu próbach oraz skupieniu chyba uda nam się w końcu wygrać ten przeklęty wyścig. Powiem tak, Need for Speed to nie był.
I mamy zwycięzcę wyścigu. No, nie wierzę, to komandor Kretes!
No ale mamy. W końcu. Powiem wam, że ulga olbrzymia.
Wiwatom nie było końca. Turakis miał nowego bohatera.
A, wygrałem.
Dobra, może jeszcze tylko wam tu napomknę, że te wszelkie tutaj takie przygłośnione dźwięki to nie jest moja wina, tylko twórcy gry tutaj trochę spartaczyli robotę i te wszystkie dźwięki są dużo, dużo, dużo głośniejsze niż dialogi. No i tak to właśnie wygląda.
Gratulacje, to było wspaniale. Cóż mogę rzec? Umowa to umowa. Kot jest wolny.
Świetnie. Biegnę do mojej lebiodki. Mam nadzieję, że jeszcze coś z niej zostało. Te czerwie są bardzo na nią łase. Czekam na was w wiosce.
To my też już będziemy szli powoli. Właśnie. Sport to zdrowie. Rób brzuszki. Kajakiem to może lepiej nie. Ale chociażby... O, albo boks aerobik.
Przekonaliście mnie. Od dzisiaj rozpoczynam nowe życie w stylu sportowym.
<laughs> Przynajmniej dobry uczynek zrobiliśmy
Super.
Żegnajcie, przyjaciele.
kolejny i żabka się zapisze przez nas na jakiś boks.
Żegnaj.
Dobra, to my w takim razie możemy z tego co widzę wracać. Udało nam się przejść ten przeklęty wyścig, czerwie oraz uratować kota.
Ale się zdenerwowałem. Ledwo zniknąłem, a od razu czerwie przypuszczają atak na lebiodkę. Musicie mi pomóc.
Pomożemy.
Co mamy robić?
Młode czerwie, bo o nich mowa, są niezwykle łase na lebiodkę. Praktycznie zupełnie od niej uzależnione. Opracowałem specjalną terapię muzyczno-taneczną, która pozwala im zwalczyć uzależnienie. Biegnijcie szybko do tych kadzi, w których rośnie lebiodka. Weźcie magnetofony i do roboty. Ja zajmę się południową uprawą.
Dobra, pomożemy kotu, tylko to już w następnym odcinku. Jeśli wam się spodobało, oczywiście lajkujcie, subujcie oraz komentujcie. Ja się z wami na ten moment żegnam. Do zobaczenia oraz pa pa.